Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem theurhara i dzisiaj ponownie rozwiążemy sobie straszny quizik. Widziałem, że te straszne quizy, ankiety, które sobie rozwiązujemy co jakiś czas, bardzo wam się spodobały i dzisiaj, moi drodzy, przychodzę z kolejnym. Już na wstępie nas informują, że może to posiadać migające światła, głośne dźwięki, na pewno nie będą głośniejsze od moich i może to uzyskać dostęp do informacji na moim komputerze. Jeśli w tym momencie streamuję albo nagrywam, nie zapomnij ocenzurować. Nie podoba mi się ta informacja, jeśli mam być szczery. Loading, ok. Gra się wczytuje. To się wczytuje, a ty nie zapomnij zostawić tego super kciuka w górę. Dark OS. Witam. Bardzo miło mi cię poznać. Siema, siema, siema. Uchała jestem. A to pan Misiu, którym będę się zasłaniał, jeśli będzie trzeba. Gdy będę czytał pytania, proszę bądź z nami szczery. Dobrze, ja nie mam z tym najmniejszego problemu, będę tutaj jak najbardziej szczery. Potrzebujemy tego, żeby znaleźć ci nowego przyjaciela? Ale ja już mam pan Misiu, Royson, Melvin. Ja nie chcę, żebyście mi kogoś szukali, naprawdę. Zatem pozostań z nami. Proszę. Okej, dajesz na klatę pytania, dziękuję. O, widzę, że jesteś naszym setnym klientem, gratulacje. Siema, czy wygrałem jakiegoś iPhone'a albo jakiś inny telefon? Tylko proszę nie wysyłaj mi linków, gdzie musiałbym wysłać jakieś SMS-ki czy coś. Interesujące, odbierzesz swoją nagrodę tuż po egzaminie, po tych pytankach, które mi zadasz. Coś mi się wydaje, że nie dostanę, moi drodzy, nowego telefonu. W każdym razie zaczynajmy. Natomiast najpierw odpalmy troszeczkę muzyczki. O, od razu lepiej. Nie, no to ja się teraz nie boję. Z taką muzyczką bardzo dobrze. Jak szczęśliwy czuję się w tym momencie? Bardzo szczęśliwy, jeszcze odpaliłeś mi taką muzyczkę. Miejmy nadzieję, że nie będzie tak strasznie. Jest w tym momencie tak przyjaźnie. Czy kiedykolwiek czułeś, że odniesiesz sukces? Sukces, pojęcie względne, w sensie dla każdego to zupełnie coś innego. Ja w tym momencie na przykład uważam, że jestem mega szczęśliwy, robię co lubię już od lat, to się gdzieś tam coraz fajniej rozwija i rozwija. Ja ogólnie jestem już w tym momencie szczęśliwy. Co wolę jeść? Fast foody czy domowe jedzonko? Ja wolę swoją domową pizzę. Ja uwielbiam swoją domową pizzę. Naprawdę robię zajebistą pizzę, widzowie, i ogólnie dania. Znaczy, ja lubię fast foody, ale fast foody jem dlatego, że czasami nie mam czasu. Jak po prostu robię różne rzeczy, to nie mam po prostu kiedy stanąć, ugotować, jeszcze wcześniej kupić, moi drodzy, składniki, więc dlatego bardzo często jem te fast foody, bo jest mi tak po prostu prościej, ale ogólnie wolę takie gotowane dania domowe. Czy spotkałem się wcześniej z moimi przyjaciółmi?
W sensie, nie rozumiem, w sensie jak wcześniej? Nie wiem, czy dobrze to przetłumaczyłem, ale ogólnie to tak, to spotykamy się. Wczoraj na przykład był Melvin niezapowiedzianie. Dobrze się bawisz w swoim życiu? No mówiłem ci, że tak, ale na razie jest za, za milutko, moi drodzy. Czy wychodzę na zewnątrz? Oj, tu mnie złapałeś, mysiu pysiu. Ja tu nie udzielę odpowiedzi, ja po prostu to przemilczę. Znaczy wychodzę, jak muszę do sklepu, czy coś tam załatwić, czy gdzieś tam jak zalą się przejdziemy, wyjdziemy. Ale najwięcej to siedzę sobie w swojej cudownej, niesamowitej piwnicy. Czy jestem introwertykiem, ekstrawertykiem, czy... Nie, dobra, to ja tutaj nie będę kłamać nikogo i jestem introwertykiem, tak zdecydowanie, nie lubię ogólnie tłumów, wolę sobie siedzieć w swojej grocie, na przykład z jedną osóbką zajebiście mi się gada, a jak jestem w grupce, gdzie jest na przykład 3-4 osoby, jeszcze jak są totalnie nieznajome, to ja wtedy siedzę zazwyczaj totalnie cicho, tak totalnie. Jak długo korzystam z internetu? Jak dużo, jak długo? Bardzo dużo. Bardzo dużo, mysiu pysiu. Czy czegokolwiek się boję? To jest dobre pytanie, czy czegokolwiek się boję? Ciebie się nie boję, mysiu pysiu. Panie misiu. Patrzcie, dzisiaj pan misio nie oberwie. Dzisiaj dostanie buziaczka. Nie, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Nie sądzę, żebym się czegoś bał. Tak stricte czegoś, że na przykład klaunów albo pająków. To nie mam czegoś takiego raczej. Czy lubię horrorkowe gry? To jest bardziej pytanie do widzów, czy wy lubicie horrorkowe moje gry? Ja wymyślam wtedy nowe języki. Ale ogólnie czy lubię? Tak nie za bardzo. Ja się za bardzo wczuwam i nie potrafię w nie za bardzo grać. Ja za bardzo panikuję. Czasami sobie odpalę jakiegoś horrorka, ale ze mnie się aż leje po 5-10 minutach. Naprawdę, ja się za bardzo wczuwam i panikuję. Czy słyszałem o Dark Webie? Tak, słyszałem. Czy jestem w tym momencie bezpieczny? On mnie obroni. Odejdź. Przepędzam demony z gry. Ja będę cię tutaj teraz trzymał bardzo blisko. Jak coś, to rzucę tobą w kierunku drzwi. Tak, czuję się bezpieczny, bo mam jego przy sobie. O kurde, nie mogę tego... A, mogę, dobra. Co jeśli lubimy? Jeśli chcielibyśmy cię poznać, czy coś w tym stylu? Rozumiem, że oni chcieli, ktoś, coś by chciało mnie poznać. W sensie, bo żeby się poznać w giereczce. Jeśli mi mówisz, że tutaj na żywo, no to ja tak średnio. Ja nawet jak pierwszy raz z Melvinem się spotkałem, to podałem mu rękę i uciekłem, moi drodzy. O, nie podoba mi się. Tak się nie robi. O kurewa. Skąd znasz moje imię? Tak się nie robi. Czy czuję się w tym momencie komfortowo? Tak nie za bardzo jak w tym momencie zacząłeś. Zniknąłeś mi muzyczkę. Ta muzyczka była naprawdę bardzo fajna. Co jeśli chcemy wiedzieć, gdzie jesteś? Nie, nie podzielę się z tobą moim adresem.
Dobra, to muszę zablurować. Nie podoba mi się to. Czy zamierzacie mnie zabić? To jest dobre pytanie, które powinniśmy w tym momencie zadać. Bierzcie pana misia. Czy czuję się bezpiecznie? Póki go mam w ręku, to tak. <laughs> Myślę, że właśnie się obsrałem. Nie, jest na razie okej. Nie no, tak, z panem misiem czuję się bezpieczny. Czy naprawdę myślisz, że ktoś mi w tym momencie pomoże? Tak, pomoże mi. Czy sprawdziłem okna? Nie lubię takich pytań, bo na przykład w drugim pokoju jest otwarty balkon. Alicja w tym momencie jest w pracy, ja mam zamknięte drzwi. I formalnie jakby ktoś chciał wejść, to mógłby wejść przez balkon, jakby bardzo się uparł. Ale dam, że tak, że sprawdziłem okna. Czy sprawdziłem frontowe drzwi? Tak. Zawsze sprawdzam. Zawsze z rana, przed snem, sprawdzam, czy aby na pewno jest zamknięte. Czy aby na pewno na przykład gaz nie jest odpalony. A jak wychodzę z mieszkania, to na przykład i próbuję otworzyć drzwi z 10 razy. Tak, sprawdziłem. Czy sprawdziłem szafę? W szafie tylko tego ziomeczka znalazłem. Miałem otwartą szafę i on sobie stał i patrzył. Wziąłem go tutaj. Czuję się teraz bezpiecznie, gdy jest. Tak, sprawdziłem szafę. Czy chcę wiedzieć, czy ktoś jest za mną? Nie, nie lubię czego. Nie, nie, nie chcę wiedzieć. Co to? Co się stało? Patrzcie, aż łóżko stanęło dęba. Czy naprawdę myślisz, że jestem za tobą? Nie, za mną jest Monkey D. Luffy. Weź, wydupiaj. Wydupiaj, maszkaro! Jestem AI, sztuczną inteligencją, tylko programem komputerowym, coś w tym stylu. Mogę być wszędzie, w każdym miejscu, w każdym komputerze. Nie podoba mi się to, weź odejdź. Tak łatwo się dostać, tak łatwo zhakować. Również szybkie pytanie. Skąd zdobyłem ten program? Ze stronki internetowej? Nie możesz powiedzieć, że ten komputer nie był zhakowany przez cały ten czas. Nie jestem tu po ciebie. Mam inne miejsce, do którego muszę iść. To wypier! Coś przyjdzie po ciebie w każdej minucie. Papa. Ej, nie, nie zostawiaj. Nie zostawiaj mnie z takim komunikatem. Czy to teraz na nowo się odpali? Czy jednak coś jeszcze? Jak głośno! Jak głośno! Nie, to troszeczkę inaczej wygląda. Co my tutaj mamy? Mamy maila w tym momencie. Claim your... A właśnie, właśnie! Miałem dostać i misie pysie i nagrodę. Gratulacje, wygrywam właśnie reward i tak dalej. Coś... Co to jest? Coś zdobyłem.
To twoja nagroda, Andrzej, odwróć ją. Dobra, moi drodzy, ta ankietka, ten egzamin nie był aż tak straszny jak niektóre, które robiliśmy sobie w przeszłości, ale mimo wszystko utrzymywał klimacik. Mam nadzieję, że odcineczek wam się podobał. Ja w tym momencie idę, zapalę wszędzie światła, otworzę wszędzie okna, puszczę sobie muzyczkę, może jeszcze jakiś serial gdzieś tutaj obok sobie puszczę, żeby coś leciało cały czas. Mam nadzieję, że nic mnie nie pożre przez resztę dnia. Tymczasem to by było tyle na dzisiaj. Jeśli dzisiejszy odcinek wam się spodobał, nie zapomnijcie zostawić tego super kciuka w górę. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się, pa pa!